Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. W tym odcinku zagramy sobie kolejny rozdział szóstego epizodu. Tym razem to będzie starcie ścigaczy. Mamy do zdobycia pozostałe dziewięć mini zestawów i jeden czerwony klocek. Swobodna gra, łowca nagród. No i zaczynamy. Zaraz będzie starcie ścigaczy, potrzebujemy tylko zbudować najpierw parę rzeczy, żeby się dostać do tych ścigaczy. Najpierw tutaj. Kolejna kładka do przejścia. Tutaj możemy to zbudować, nie musimy. Tutaj w każdym razie nic nie ma. No i zaraz będziemy przy ścigaczach, które sobie przejmiemy i będziemy mogli z nich skorzystać. Okej, strzelałem, ale jeszcze nikogo nie było. Dobra, teraz sobie mogę postrzelać. Okej. No to lecimy. Najpierw sobie zdobędziemy pierwszy mini zestaw. Właściwie to drugi. Bo tutaj kilka zostało zdobytych wcześniej. Jeden został zdobyty wcześniej. No co jest grane? Czemu to się tak dzieje? Mamy trzeci mini zestaw, tak? Czy nie? Tak, tutaj był mini zestaw, który został zebrany wcześniej. Teraz mamy kolejny. A właściwie to zaraz będzie. O, teraz. Tylko trzeba najpierw sobie trafić. Dobra, teraz do góry. Mamy kolejny mini zestaw. Jeszcze jedna kładka. O, dobra. Możemy lecieć. Mamy czwarty mini zestaw.
Ajajaj. Tutaj kolejny. Trzeba się zawrócić. O, czemu go nie mogę zebrać? Okej, udało się. Dobra, potrzebujemy zniszczyć jeszcze tego szturmowca, który przed nami ucieka. No i będzie na razie tyle. Okej, udało się go zniszczyć. No i teraz mamy do zdobycia kolejny mini zestaw. Dobra. Potrzebujemy tego, um, tej maszyny kroczącej, żeby zniszczyć tą barierę. To jest jeden z powodów, ale jest też drugi powód, bo potrzebujemy zdobyć jeszcze mini zestaw. Sporo do zniszczenia. Dobra, teraz do góry. Potrzebujemy małego Anakina na przykład. Teraz potrzebujemy R dwa D dwa. Teraz kogoś żywego. No i mamy mini zestaw, zdobyty już prawie. Tutaj jeszcze możemy to rozwalić, jeśli byśmy potrzebowali monet. Ale monet będzie pod dostatkiem za niedługo.
Dobra. No i mamy mini zestaw szósty. Lecimy dalej. Brakuje nam tu jeszcze jednego mini zestawu, z tego co widzę. Ale chyba wszystkie zabraliśmy. Przynajmniej w tym miejscu. Zaraz zobaczymy w sumie. Tutaj zebrany. Tak jest, tutaj zebrany. O, tu jest właśnie. Łatwo go było pominąć. Auć. Trzeba gonić szturmowców. Dobra, jeszcze jeden został. Pytanie, gdzie on jest? O, jest. Szturmowiec nam ucieka, ale już zaraz będzie złapany. No, powinien nas wyprzedzić. Ale to on nas zniszczył teraz. Nie ma to jak się zablokować. Co on ma tak dużo życia? No, udało się. Znowu potrzebujemy bardzo dużo poniszczyć. Ale najpierw potrzebujemy zdobyć um, maszynę kroczącą.
Dobra. Tutaj zbudujemy sobie platformę dla łowcy nagród. Do góry. I maszyna krocząca nam spada, tylko ją trzeba zbudować. No to budujemy. Dobra. Teraz będziemy sobie strzelać. Ok. Rozwalone. Ale oni są wkurzający, naprawdę. Nic nie mogą zrobić. Mogą tylko mi stracić dużo monet. Dobra. Wracamy do naszej maszyny kroczącej. Idziemy szybko na drugą stronę. Po kolejny mini zestaw. No i tak, tutaj możemy to zniszczyć, ale nie musimy, bo to tylko monety. Jednakże przydadzą się w późniejszej grze przy zakupie klocków. No i potrzebujemy łowcy nagród. To niszczymy. Coś nie mogę trafić. Dobra. Teraz potrzebna moc. Może wystarczy. Jar Jar? Nie, niestety nie wyskoczy. No i mamy kolejny mini zestaw. Dobra. Lecimy stąd. Mamy do zniszczenia czterech szturmowców teraz.
Jeszcze trzech. Ups, sasa. Szturmowiec ucieka. Dobra, zniszczony. Okej. No i pozostało jeszcze pięciu szturmowców. No i dobra. Najpierw pójdziemy sobie po mini zestaw, który powinien być tutaj. Szturmowcy się na dole już pojawili, słychać ich było. Przynajmniej można ich stąd pokonać szybko. Budujemy sobie platformę dla łowcy nagród. Przenosimy balkonik do góry. No i lecimy dalej. A nie, jeszcze nie lecimy. Jeszcze mamy do rozwalenia przecież jedną rzecz, o której byłbym zapomniał. Bariera przecież do rozwalenia była. Teraz możemy lecieć.
Okej, możemy lecieć. Mamy pięciu szturmowców do rozwalenia. Dobra, jeszcze trzech. Zaraz będzie jeden. No, ach, ten zakręt. Dobra, i ostatni. Dobra, udało się. Mamy ostatnią barierę do zniszczenia i będziemy mogli iść dalej. Okej. Gdzie ta bariera jest? Właściwie to gdzie ta maszyna krocząca, bo to jest nam potrzebne. Tutaj mamy coś. O właśnie, tutaj tego mostu właśnie szukałem. Tutaj tylko monety. Dobra. No i tutaj mamy mechanizm, żeby się dostać do tej maszyny kroczącej, która jest zamknięta w klatce. No i dobra. Mamy maszynę.
Dobra, potrzebna jest moc, więc skorzystajmy z mocy. Teraz potrzebujemy rozwalić to, żeby zbudować most. Most już mamy. No i lecimy dalej. Ok, rozwaleni wszyscy. Pójdziemy sobie jeszcze po mini zestaw, który powinien być gdzieś tutaj. Nie, chwila, gdzie on jest? Tutaj mamy most. Chwila, gdzie to jest? Mam wrażenie, że o czymś zapomniałem. Chyba tutaj u góry powinno być. Chyba nie. Dobra, więc najpierw zniszczymy to, co mamy zniszczyć. Maszyna krocząca, gdzie ona jest? Tutaj. No ładnie. Dobra. Teraz zniszczymy. No i dobra, zniszczone. Ajajaj. Ten szturmowiec naprawdę był denerwujący. Dobra, możemy teraz sobie tędy przelecieć. I jesteśmy już prawie w ostatniej scenie. Ostatnia scena będzie u góry. Ale to już praktycznie niedaleko.
Dobra, idziemy sobie skończyć to. Czyli tak, najpierw po czerwony klocek pójdziemy. Potrzebny mały Anakin. I w ten sposób mamy czerwony klocek. A teraz zajmiemy się mini zestawem, który tutaj jest nad nami obecnie. No i tak, potrzebujemy otworzyć przejście. Zbudujemy sobie tą platformę. Pójdziemy sobie do góry po te niebieskie monetki. Jeszcze raz otworzymy to przejście. A, już nie trzeba. Teraz potrzebny jest Darth Vader, który nam obniży ten mini zestaw. Wracamy. Teraz potrzebny jest łowca nagród, żeby zniszczyć tą srebrną klatkę. Tak, tylko trzeba trafić. No i mamy dziesiąty mini zestaw, ostatni. No i teraz możemy iść do końca już, czyli do kolejnego etapu w tym rozdziale. Ostatniego, finałowego. No i po kolei. Najpierw jedno, później zajmiemy się drugim. Drugi. To jest druga ochrona. Taka tarcza jakby. Wystarczy zniszczyć te kotwiczki i oni się tutaj nie będą pojawiać. Chyba mnie rozwalili. Co się stało?
Ok. I mamy ostatnią tarczę. I teraz będziemy mogli wejść do tego A T A T. A T A T. Także wchodzimy. Teraz się troszkę poobracamy. Niszczymy drugą tarczę, trzecią, czwartą i wracamy na platformę. Tutaj już pozostało niedużo do zrobienia. Właściwie to tylko te dwa mechanizmy. No i koniec. Odblokowany kolejny czerwony klocek, tym razem monety liczone razy osiem. Mamy ponad dziewięć milionów dwieście tysięcy monet, dziesięć mini zestawów. Co to jest? A to jest TIE Defender chyba, tak mi się wydaje. Mamy ponad dziewięć milionów dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt tysięcy monet, sto piąta złota moneta za dziesięć mini zestawów. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!